I think it's taking its toll. I don't wanna have to sign for no dough. I could never lose my grip and control. You spoke to me, and things weren't going how it's supposed to be. But I know that it's supposed to be. I've been keeping your word so.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Będziemy wspólnie komentować dla Państwa ten mecz towarzyski.
Dzisiaj R B Lipsk zagra przeciwko Manchesterowi City. Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zagrają dzisiaj w systemie cztery cztery dwa, tym najbardziej klasycznym i stosowanym już od lat.
Wsparcie dla napastników zapewniają zawodnicy drugiej linii, rozstawieni równomiernie w poprzek boiska. Choć podział ról jest dość wyraźny, mogą też zamieniać się pozycjami i wzajemnie asekurować, a w razie potrzeby uczestniczyć.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Pewna interwencja Edersona, nie dał się zaskoczyć. Ryzykowna, ale udana interwencja. Blisko pole karne, może strzelać. Jest okazja. Strzał, ale daleko od bramki. Kevin De Bruyne. Sané. Sergio Aguero. De Bruyne. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Aguero. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Ależ to była okazja. Szkoda, nie padł z niej gol.
Wynik wciąż bezbramkowy, ale pewnie długo już tak nie pozostanie, oby tylko nie zeszło z nich powietrze. Na razie wygląda to obiecująco.
David Silva, hiszpański ofensywny pomocnik. Czego można się spodziewać po jego grze w dzisiejszym spotkaniu?
Silva jest szybkim i sprawnym dryblerem, a jego zwinność i drobna postura dodatkowo pomagają mu mijać przeciwników. Ma też ten instynkt rozgrywającego, dzięki czemu świetnie potrafi kreować grę. Lubi grać krótkimi podaniami i zagrywać między obrońców, ale i sam umie skutecznie uderzyć na bramkę.
Sergio Aguero. Fernandinho. Raheem Sterling. Aguero. Sané. Atak Manchesteru City. Piłka wrzucona na bliższy słupek. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Campbell. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Aguero. David Silva. Sané! Z rzutu rożnego Manchester City. Silva spod chorągiewki. Wybijają teraz do przodu. Fernandinho. Aż dwóch zawodników próbuje go zneutralizować. De Bruyne, De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Blisko pole karne przeciwnika, z autu wznowią grę Citizens. Raheem Sterling powinien szybko wybić teraz. Ależ pech! Piłka posłana do własnej bramki. Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie, ewidentny gol samobójczy.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie mu nie wyszło.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No, sprawili miły prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego. Demme, Orban, Aguero. Sterling ma mnóstwo przestrzeni na skrzydle. Sergio Aguero, David Silva teraz. Dobra okazja do oddania strzału. Sané. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Dwa szybkie ciosy, przeciwnik w szoku. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. Demme, Orban, Augustin, Sabitzer, Campbell. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Fernandinho, Raheem Sterling, Sergio Aguero.
Aguero. Sané. Atak skrzydłem Manchesteru City. Rywale zostawili. Kevin De Bruyne! Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
David Silva dośrodkowuje z narożnika. Sané! Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? Spójrzmy na to z innego kąta.
Realizator pokazuje reakcję trenera. Jest wyraźnie dumny z postawy swojej drużyny w tym meczu.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Demme, Augustin, Forsberg, Timo Werner, Jean-Kevin Augustin, David Silva. Ma teraz szansę? Sterling! Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Naprawdę, Darku, przecieram oczy ze zdumienia, że to nie wpadło. Bramkarz teraz pokazał klasę.
De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Ale świetnie posłał teraz piłkę w dolny róg. Bardzo trudny do obrony strzał.
Pięknie przymierzył. Bramkarz mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Tak, City zwiększa swoją przewagę nad rywalem, którzy są dzisiaj bezradni.
Świetna dyspozycja meczowa The Citizens. Przeciwnik wygląda na ich tle dość bezradnie.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Demme, Kampl, Augustin, Aguero, Klostermann. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Czeka teraz na partnerów. Świetnie blokuje ten groźny strzał. Sabitzer. Mają teraz trochę miejsca. Zaskoczyć nie zdołali, ale wciąż utrzymują się przy piłce.
Jean-Kevin Augustin. Jest przejęcie i mają szansę. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Aguero. Gwizdek arbitra, rzut wolny dla Citizens. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. No, może teraz. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
Jak się go pozostawi bez opieki, to są takie skutki.
Świetny strzał głową. Takie strzały można oglądać bez końca.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No, cztery do jednego. Przewaga ogromna, ale nadzieja umiera ostatnia. David Silva. Aguero. Będzie strzelał. Bramka Manchesteru City. Kolejne trafienie Manchesteru City. Rezultat dobrze oddaje sytuację na boisku.
Nie ma wątpliwości, że rywale stanowią dziś tło dla lepiej grających The Citizens.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. pięć jeden po pierwszym. Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. Atak skrzydłem Manchesteru City. Rywale zostawili sporo miejsca. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są prze... De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Gol dla Manchesteru City.
No i proszę, bramka, mówią, że ta noga służy mu do podpierania.
Zaryzykował i opłaciło się. Piękna bramka.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Trener zadowolony, że jego drużyna kontroluje przebieg meczu.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Demme, Kampl, Sabitzer, Augustin. Stracili, ale odzyskali piłkę. Sané. Dobre, skuteczne podanie. Augustin, Kampl. Ładnie pomyślane. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Piłka wzdłuż linii bocznej. Kevin De Bruyne. Raheem Sterling. Walker. Posyła w pole karne mocne podanie przy ziemi. Pewnie wyłapał piłkę. Werner. Jean-Kevin Augustin. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Będą szukać teraz okazji do kontry. Zaskoczyć nie zdołali, ale wciąż utrzymują się przy piłce. David Silva. Uwaga, Aguero! No i za moment zaczną grę z rzutu rożnego. I mamy podwójną zmianę. Na boisko wbiega dwóch graczy rezerwowych. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Werner. Kampl. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Fernandinho. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. No i kolejne jego dobre podanie. Kevin De Bruyne. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Timo Werner. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Kat będzie strzelał? Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Aguero. De Bruyne. Sané. Jest groźnie, może strzelać. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Raz, dwa, trzy, hat-trick. Czy na tym odliczanie się zakończy? Strzela dzisiaj jak na zawołanie. No, jest dzisiaj w wybornej strzeleckiej formie hat-trick.
Trzech goli nie zdobywa się codziennie.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Wystarczy popatrzeć na minę trenera. Wie, że mają ten mecz w garści. Może być naprawdę zadowolony z postawy zespołu.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Demme, Orban, Werner, Bruma. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Sergio Aguero. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Skuteczna... No, nie ma bramki. Zupełnie nieudany strzał.
Po co on w ogóle uderzał z takiego kąta? Było prawie pewne, że to nie wpadnie.
Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Kampl. Bruma. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Riyad Mahrez. Sané. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Mogą teraz skarcić rywali. Dobre podanie za plecy obrońców. Z tej pozycji może uderzyć. Ależ znakomicie obronił.
Kapitalna była ta obrona. W takiej sytuacji zaprezentował nam cały kunszt bramkarza.
Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Kampl. Timo Werner. Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja. Ma możliwość dośrodkowania. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Zmiana w zespole R B Lipsk.
Bruma. Jest okazja! Pierwszorzędna interwencja. Przeciwnik nie zdobywa gola.
Niewykluczone, że broniąc to uderzenie bramkarz dał zespołowi zwycięstwo.
Kevin De Bruyne. Sabitzer. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Sané. Aguero. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Kevin De Bruyne. Sané. Sergio Aguero kieruje piłkę do bramki. Gospodarzy dzieli dzisiaj od przeciwnika przepaść. Szanse na wygraną są już praktycznie. Yusuf Poulsen. Szansa na oddanie strzału. Fantastycznie broni bramkarz.
W takiej sytuacji naprawdę wymagało to wielkiego kunsztu. Brawo!
Piłka dośrodkowana z rogu. Niebezpieczny strzał wychwycony przez bramkarza. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Nie stworzyli i piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
To jest jednostronne spotkanie. Ostatnie minuty na pewno niczego nie zmienią. Daleko wybijają. Phil Foden. Ilkay Gündogan. Przeciwnicy przejmują piłkę. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Robi się niebezpiecznie. Timo Werner ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Pytanie, czy wykorzystają ten rzut rożny? Dogranie piłki z rzutu rożnego. Zablokowany strzał. Ostatni gwizdek. Manchester City był lepiej przygotowany do dzisiejszego meczu i wygrywa spotkanie. No, dzisiaj chyba przeszedł.